Uroczystość pasowania na uczniów to bardzo ważne wydarzenie w życiu szkoły. Za chwilę pierwszaki zaprezentują to, czego się już nauczyły i pokażą, czy zasłużyją na miano ucznia. Zapraszamy.
Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Już znamy się nawzajem i kto jest, to ja wiem. A skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą Zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Wesoła szkoła nasza, sal tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho. Tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Teraz o uwagę prosić chcemy, bo o sobie słów parę powiemy.
Wszystkim przedstawimy, czego w szkole się uczymy.
Czy w dzień słoneczny, czy w dzień pochmurny, zawsze przyjemnie jest być dyżurnym. Reszta mej klasy na przerwie gania, a mnie czekają trudne zadania. Ścieram tablicę, bardzo się staram, by była czarna, nie jakaś szara.
Gdy mi papierek wejdzie pod nogę, to mu do kosza wskazuję drogę. Dzięki mnie w klasie panuje czystość, tak, tak, dyżurny to osobistość.
Dbam o czyste ręce, zeszyty i książki, słowem znam swoje szkolne obowiązki.
Na imię Julian mam i taką radę wszystkim dam. Na zajęciach często zgłaszać się trzeba, wtedy problemów z nauką nie ma.
Teraz liczyć się uczymy, to rzeczy są ciekawe. Są dwa misie, trzy skakanki, razem pięć zabawek. Jeden słoń jest, dwa niedźwiedzie, cztery małe koty. Czego tutaj jest najwięcej, dowiemy się o tym.
1, 2 i 3 i 4 i tak do 10. Dodajemy, rachujemy, liczymy w pamięci.
Tak przez cały roczek szkolny uczyć się będziemy. Chociaż słów to jest pozorny, wiedzę zdobędziemy.
Plastykę też bardzo kochamy, wszystkie kolory już rozróżniamy. Wy jesteście kredki siostrzyczki, kolorowe macie spódniczki, kolorowe chusteczki w kieszenie, kolorowe sny i marzenia.
Gdy ktoś was do ręki bierze, to biegniecie po papierze. No i proszę, jest obrazek, więc zatańczcie wszystkie razem.
A teraz wszystkim powiemy, co o ruchu ulicznym już wiemy.
Dobrze wie, dobrze wie cała nasza klasa, że trzeba przez jezdnię przechodzić na pasach.
Pan kierowca jadąc, gdy ujrzy człowieka, nie wjeżdża na pasy, tylko grzecznie czeka. Pierwszaczek, choć mały, też się z tym zgodzi, że trzeba przez jezdnię po pasach przechodzić.
W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
Wiemy, że trzeba dbać o przyrodę, o świeże powietrze i czystą wodę. Trzeba segregować śmieci. O to proszę wszystkie dzieci. O roślinki dbamy Wszędzie, niech piękna i zielona nasza ziemia będzie.
Powiem wam sekrecik, że bardzo jestem już zdenerwowany, bo za chwilę, jak pewnie już wiecie, na ucznia szkoły będę pasowany.
Teraz już ślubować z honorem możemy, jak być dobrym uczniem i czytelnikiem doskonale wiemy. My, uczniowie pierwszej klasy, tobie, książko, przyrzekamy, że szanować cię będziemy, krzywdy zrobić ci nie damy. Obowiązków czytelnika przestrzegać będziemy pilnie i z twych rad, i z twych mądrości od dziś korzystać usilnie. Wśród pierwszaków chodzą słuchy, narzekają więc maluchy, powtarzając niewesoło: ślub będziemy, ślub będziemy brać ze szkołą. O! Chciał uciekać Grzesio mały, ale kontrakt wszedł bywały, wytłumaczył mu kolego: ślubowanie to jest całkiem coś innego. O! Musisz przyrzec, że bez przerwy będziesz dbał o pani nerwy, będziesz uczył się starannie, zachowywał nienagannie. Gdy umowa taka stanie, to jest właśnie ślubowanie. O! Grzesio wydał kilka jęków, potem już się pozbył lęków i ślubował uroczyście. Nos wytarczył, nos wytarczył zamaszyście. O!
Proszę o uwagę, panowie i panie. Za moment pierwszaki złożą ślubowanie.
Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca się wzięła, światu odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przyjdzie Wisła, przyjdzie Wartę, będzie Polakami. Biała ciepła Bonaparte, ja zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Zapraszam do uroczystego ślubowania. Do ślubowania! Czy ślubujecie być pilnymi i wzorowymi uczniami oraz czytelnikami?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie należycie wypełniać obowiązki ucznia i czytelnika?
Ślubujemy!
Czy przyrzekacie pomagać słabszym i młodszym od siebie?
Przyrzekamy!
Po ślubowaniu.
Pasujecie na ucznia i na czytelnika. Pasujecie na ucznia i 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 czytelnika. Pasujecie na ucznia. Pasujecie na ucznia i czytelnika. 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 Pasujecie Na ucznia. Pasujecie na ucznia. Pasujecie na ucznia. Pasujecie na ucznia. Zbliżamy się do końca tej jakże ważnej uroczystości. Czekaliśmy na nią bardzo długo. Było to spowodowane sytuacją, która się dzieje wokół nas, pandemią i tym, że nie mogliśmy być przez pewien czas w szkole. Byliście na zdalnym nauczaniu, ale bardzo się cieszymy, że możecie być już z nami tutaj w szkole, bo szkoła bez głosu uczniów to tylko pusty budynek. To tak jak dzwon bez tego najważniejszego elementu w środku serca, które nie potrafi wydać z siebie dźwięku. Zwyczaj pasowania to bardzo stary zwyczaj, nie tylko w naszej szkole, obchodzony praktycznie od momentu, kiedy szkoła powstała, ale to również uroczystość, która sięga bardzo, bardzo daleko wstecz w historię, bo już do IX wieku. To wtedy właśnie królowie, dostrzegając dzielność, mężność młodych chłopców i mężczyzn, pasowali ich na rycerzy. Dawało to im olbrzymie przywileje, ale nakładało na nie też i obowiązki. I wy dzisiaj, przed chwilą, takie ślubowanie przed nami wszystkimi tutaj złożyliście. Jestem pewien, że od tego momentu, tak jak żeście nam pięknie się zaprezentowali, będziecie dbali o to, żeby się uczyć, żeby zawsze iść z pomocą osobom potrzebującym tej pomocy. Chciałbym, abyście do szkoły przychodzili radośni, żebyście spędzali tutaj najpiękniejsze dni swojego dzieciństwa i kiedy opuścicie po 8 latach mury naszej szkoły, często do niej wracali pamięcią. Dzisiaj bardzo serdecznie Wam gratuluję tego przedstawienia, na którym pięknie zaprezentowaliście już te zdobyte umiejętności i wiedzę, ale też pięknie zatańczyliście. Jako jedyna grupa zatańczyliście jeszcze kółko, takie tutaj, nową figurę, którą poprzednie klasy nie pokazywały nam. Pięknie to wyglądało. Bardzo Wam tego gratuluję. Na koniec najważniejszy może akt to wręczenie właśnie dyplomów, które będą świadczyły o tym, że dzisiaj ten dzień pasowania odbyliście i że od dziś jesteście już pełnoprawnymi członkami naszej szkolnej społeczności, jako uczniowie i też jako czytelnicy, bo dwie uroczystości dzisiaj się razem zebrały. Pani Natalio, mogę prosić? Za chwilę wspólnie wręczymy Wam te dyplomy. Będziemy prosili, żebyście podchodzili, proszę mi dać pół, Pani pół i na zmianę.
Tak jak powiedziałem, dzisiejszy dzień to połączenie dwóch uroczystości, pasowania na ucznia, ale również pasowania na czytelnika. Od dzisiaj praktycznie będziecie mogli za chwilę korzystać już z zasobów naszej szkolnej biblioteki. Oczywiście pod pewnymi warunkami sanitarnymi, ale o tym już będą Was informować Wasi nauczyciele, wychowawcy, ale również pani bibliotekarz, pani Joanna Soja, którą teraz bardzo serdecznie tutaj zapraszam.
Witam Was w dniu dzisiejszym. My już wczoraj o tych obostrzeniach rozmawialiśmy, jak zapewne pamiętacie, a dzisiaj chciałam Wam tylko życzyć radości z czytania książek i wielkiej przyjemności z obcowania z książką w ogóle. Mam nadzieję, że większość tych ulubionych książek będziecie mogli znaleźć w naszej szkolnej bibliotece. A teraz, jak widzicie, przyszłam na tą uroczystość z królową książką. Posłuchajcie, co królowa ma Wam do powiedzenia.
Witam Cię, kartek szelestem, tytułem na pierwszej stronie. Witam, bo po to przecież jestem, żebyś mnie ujął w dłonie i czytał. Kiedy jesz obiad, na zdrowie. Gdy chcesz się bawić, baw się, ja ci nie bronię. Ale gdy chcesz mieć opowieść o wszystkim, co najciekawsze, ja ci się skłonię. Kiedy ci smutno będzie, kiedyś samotny, chory, bez przyjaciela, ja z tobą pójdę wszędzie poprzez zimowe wieczory w kraje wesela. Będziesz wraz ze mną oglądać baśnie i cuda i dziwy. Na końcu świata, po niebie, po morzach i lądach, jako te ptaki szczęśliwe będziemy latać. Nigdy ci się nie znudzi. Wędrówki po każdej kartce nie są tak straszne. Przygody innych ludzi są przecież nie mniej warte niż twoje własne. Ja cię bez trudu nauczę tego, co przydać się może, choćby po latach paru. Ja tobie słowem jak kluczem w cudowny sposób otworzę pałacu czarów. Ja uśmiechem swej okładki wciąż cię witam i zapraszam, byś otworzył mnie i czytał.
Teraz na znak, że jesteście czytelnikami Biblioteki Szkolnej, wręczymy certyfikaty czytelnika. Prosimy o to, abyście podchodzili po wymienieniu waszego imienia i nazwiska. Emilia Czerwińska.